Przebudzenie dwa zero. Depresja to temat, który wciąż budzi strach i niezrozumienie. Ale warto wiedzieć, że depresja nie dotyka tylko słabych. Często atakuje najsilniejszych. To osoby, które zawsze są oparciem dla innych, które pomagają, które dają z siebie wszystko. Ale nawet one mogą poczuć się przytłoczone. To może być ktoś z twoich bliskich, a może to ty. Nie widać depresji na pierwszy rzut oka. Objawy mogą zaczynać się niewinnie. Zmiana nastroju, brak energii, trudności w koncentracji. Zaczynasz odczuwać zmęczenie, mimo że teoretycznie odpoczywasz. Czasami czujesz się przytłoczony, choć nic zewnętrznego nie wydaje się tego usprawiedliwiać. Utrata radości z rzeczy, które kiedyś sprawiały ci przyjemność. Wiesz, że coś jest nie tak, ale nie wiesz, co z tym zrobić. To nie oznaka słabości. To stan, który może dotknąć każdego, niezależnie od tego, jak silny jesteś. Depresja to próba, która nie wybiera. Często przychodzi w chwilach, kiedy czujesz, że musisz być dla innych, być twardy. A w rzeczywistości siła to umiejętność poproszenia o pomoc. Nie bój się mówić o tym, co czujesz. Rozmowa to pierwszy krok. Jeśli czujesz, że nie dajesz rady, zrób ten krok. Zgłoś się do specjalisty, porozmawiaj z kimś, komu ufasz. Szukanie pomocy to nie oznaka słabości. To dowód na to, że dbasz o siebie, że walczysz o swoje życie. Najsilniejsi ludzie to ci, którzy wiedzą, że nie muszą być sami w swojej walce. Szukanie pomocy to początek uzdrowienia, to prawdziwa siła. Przebudzenie dwa zero to proces, w którym zaczynasz zauważać swoje potrzeby. Wiesz, kiedy powiedzieć dość i kiedy zacząć od nowa. Każdy dzień to szansa na nowe przebudzenie, nawet jeśli zaczynasz od małych kroków. Pamiętaj, nie jesteś sam, nie bój się szukać pomocy. To właśnie jest prawdziwa siła.